Nie wiem, kto potrzebuje ten film obejrzeć, ale chodzi ze mną od długiego czasu, tak jak film o znakach, więc bardzo proszę. Dzisiaj będzie o misji duszy. Co to znaczy, że dusza ma jakąś misję do wykonania? Po czym poznać, że jesteśmy na ścieżce swojej duszy? I 5 takich sposobów, które mam nadzieję pomogą Ci odnaleźć misję Twojej duszy. Ja nazywam się Magdalena Molenda i prowadzę sesje 1 na 1 z kobietami, które są w trakcie rozwoju duchowego. Wspieram je w uzdrawianiu traum, a także prowadzę kręgi i warsztaty dla kobiet. Ten film nie jest dla wszystkich. Jeżeli utożsamiasz się wyłącznie ze swoim imieniem, nazwiskiem, ze swoim zawodem, z tym, co robisz w życiu, z Twoją rolą społeczną, to być może będzie Ci trudno przyjąć to, co tu powiem, albo potraktujesz to jako film fantasy. Mimo wszystko, jeżeli czujesz, że chcesz go obejrzeć, to bardzo, bardzo Cię do tego zachęcam. Jest taka bajka Disneya, która opowiada o planowaniu przedurodzeniowym. Nazywa się Co w duszy gra. I w tej bajce jest przedstawione ludzi, którym dusza, która ma zejść na ziemię. I zanim zejdzie, wybiera sobie określone talenty, wybiera sobie pewne ciało po to, żeby jak najlepiej realizować swoją misję. I dokładnie tak samo jest z Tobą. Zanim przyszedłeś na ziemię, przyszłaś na ziemię, to stwierdziłaś, że w tym wcieleniu będziesz rozwijać pewne określone talenty, pewne określone dary, będziesz doświadczać pewnych rzeczy, żeby przekształcić je w miłość. I dusze schodzą w pewnych tak zwanych rodzinach dusz na ziemię. Jakkolwiek to może brzmieć, to zanim zejdziemy tutaj, zanim przejdziemy przez ten ciemny tunel, swoją drogą to jest ciekawe, że wychodząc do świata widzimy światło i kończąc to życie, wiele osób, które przeżyły śmierć kliniczną, mówi, że też widzi światło w tunelu, że widzi tą końcówkę. To takie symboliczne. W każdym razie, zanim zejdziemy na ziemię, to to, co sobie wybieramy, to wybieramy sobie pewne określone talenty, pewne określone dary i doświadczenia, które będziemy realizować tutaj na ziemi. Schodzimy tutaj na ziemię, umawiając się na to, że zapomnimy, co tym darem, co tą misją jest. I to jest ogromnie ciekawe, dlatego że życie jest pewną taką zabawą w odkrywanie tego, po co tu przyszliśmy, czego mamy doświadczyć, czego się nauczyć i w jaki sposób mamy służyć innym. Natomiast schodzimy do pewnego świata, który jest już w pewien sposób uwarunkowany. I teraz zobaczcie, jak ten świat jest zorganizowany. Kiedy idziesz do szkoły, uczysz się 45 minut, a potem masz 10 minut przerwy. Kiedy idziesz do pracy, masz 8 godzin pracy i 30 minut obiadu. Ale okej, masz 8 godzin pracy i 4 godziny dla siebie, no bo wiadomo, jeszcze sen, prawda, i czas dojazdu, czas wstania, przyszykowania się do tej pracy.
Potem pracujemy 11 miesięcy w roku dla jednego miesiąca wakacji. Więc od wczesnego dzieciństwa jesteśmy programowani na ciężką pracę, na pracę przede wszystkim, na brak wolnego czasu. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dusza schodząc na ziemię wybiera sobie pewne określone talenty, pewne określone dary, które prosto jej realizować. Ale współczesny świat jest zaprogramowany w taki sposób, że jeżeli coś przychodzi Ci łatwo, to to jest bezwartościowe. To dodatkowo jest pogłębiane w szkole, kiedy ktoś jest świetny z polskiego, jest świetnym pisarzem, no ale tabliczka mnożenia, liczenie to idzie mu jak po grudzie. No to co jest mówione? No co z tego, że umiesz pisać? Matematykę popraw, matematykę popraw. I od dziecka uczymy się, że to, co przychodzi nam z łatwością, z przyjemnością, jest mniej ważne, jest mniej wartościowe od tego, co przychodzi nam trudno, od tego, w co włożyliśmy dużo pracy. Mamy takie uczucie, że jeżeli się dopiero namęczymy przy czymś, to to dopiero jest wartościowe. Zobaczcie, że nawet kobieta, która ugotuje obiad jednogarnkowy w 20 minut, to go tak nie doceni, jak wtedy, kiedy upiecze kaczkę i jeszcze sama ją najlepiej oskubie i 3 godziny będzie ją piekła i będzie ją robiła, dopiero wtedy powie, o, to jest dobre, bo się narobiłam. <laughs> I to jest o tyle zabawne, że bardzo wiele osób dorosłych ma problem ze znalezieniem misji swojego życia, misji swojej duszy. I możesz mieć 20 lat, nie wiedzieć, co chcesz w życiu robić, 30, 40, 50, a możesz umrzeć i nie wiedząc, co ty chcesz w życiu robić, co jest twoją misją, co jest twoim darem. Co więcej, w programowaniu społecznym to jest o tyle istotne, że uczymy się, że jedna praca jest bardziej wartościowa od innej. Uczymy się, że praca sprzątacza to jest taka niewykwalifikowana praca, do której nie trzeba nic umieć. Nieważne, że ktoś lubi sprzątać. Uczymy się, że praca lekarza jest bardziej istotna od pracy murarza, bo ratowanie ludzkiego życia, prawda, to jest coś. No ale gdyby ten murarz, tynkarz nie zbudował sali operacyjnej, no to ten lekarz nie miałby gdzie operować. Tak? Więc uczymy się oceniania, co jest ważniejsze, co jest takie hierarchizowane społeczne, co jest wyższe, lepsze, bardziej prestiżowe, od tego, co jest mniej. Jak to się ma do misji duszy? Skąd ten przydługi wstęp? Dlatego, że każdy z nas jako dziecko ma pewne swoje unikalne talenty, ale uczy się je dewaluować, deprecjonować, tak? No bo skoro mi to przychodzi jakoś tak łatwo, to na pewno to nie ma żadnego znaczenia, tak? Bo jeżeli się przy tym nie natyrem, to nie ma znaczenia. I to jest o tyle istotne, dlatego że dewaluując te swoje talenty, czyli idąc w pewne przeznaczenie, które jest wbrew misji duszy, ale jest postrzegane jako bardziej prestiżowe, to bardzo wiele osób uczy się cierpieć.
Ok? Uczy się wytrzymywać, uczy się mówić, ja zostanę prawnikiem, ja chciałam zostać prawnikiem, <laughs> bo wydawało mi się, że to jest takie prestiżowe. Więc ja się pozmuszam, no bo przecież skoro wszyscy wokoło idą do tej pracy i poniekąd zmuszają się do pracy, no to jestem programowana, tak? To tak powinno wyglądać życie, ja się powinnam zmuszać, bo coś, co przychodzi mi lekko i naturalnie, nie jest czymś wartościowym. I mam, słuchajcie, świetnego fryzjera, który uwielbia swoją pracę i przebywanie z tą osobą jest przyjemnością. Mam wrażenie, że to, co on robi z włosami, przychodzi mu bardzo, bardzo lekko, natomiast on się nauczył doceniać ten talent, ale gdyby on kiedyś powiedział sobie, jestem mężczyzną, może nie powinienem być fryzjerem, może powinienem być ekonomistą i nie poszedł za tym, to całe życie miałby takie uczucie rozdwojenia, takiego dysonansu pomiędzy tym, co chce robić, pomiędzy tym, czego pragnie jego dusza, a pomiędzy tym, co jest od niego oczekiwane społecznie. I my jako dzieci nauczyliśmy się od wczesnego dzieciństwa wypierać to, co jest w nas dobre i przystosowywać poniekąd do społeczeństwa, przez to, że cały czas byliśmy oceniani. Nasi rodzice byli oceniani, nasi dziadkowie byli oceniani, tak po prostu było, więc my też się tego uczyliśmy. Niektórzy z nas mieli trochę szczęścia i mieli takie wewnętrzne przeświadczenie tego, co będą w życiu robić, co nie oznacza, że ich droga wyglądała tak bardzo prosto, to oznacza, że też skręcała, ale było w nich takie wewnętrzne prowadzenie. Niektórzy z nas zostali bardziej doświadczeni przez życie, więc nauczyli się skręcać i w pewnym momencie tak bardzo skręcili, że zupełnie zapomnieli i teraz mają takie uczucie, ja nie wiem, co chcę w życiu robić, ja nie mam żadnych talentów, ja nie mam żadnych pasji. I jeżeli ta część jest o Tobie, to chcę Ci powiedzieć, że masz swoje unikalne dary, masz swoją misję, masz swoje talenty, którymi chcesz się podzielić z ludźmi, które jeżeli nauczysz się wykorzystywać, to wniesiesz bardzo dużo światła na tą planetę. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest taka część Ciebie, drogi słuchaczu, drogi widzu, droga widzko, która wie, co chciałaby w życiu robić. Jest taka część Ciebie, która wie, gdzie ją ciągnie. I jest taka część Ciebie, która to mega ocenia, która mówi, no i co, i Ty będziesz to teraz robić? Ale co ludzie pomyślą? Ty wiesz, kim Ty w ogóle jesteś? Przecież Ty nie masz żadnego wykształcenia, żadnego doświadczenia. Kto Ci da podstempluje, że Ty to umiesz robić? Kto Ci powie, kto Ci da tą gwarancję, ten autorytet, kto zaświadczy swoim autorytetem, że Ty możesz to robić? I lubię zawsze przytaczać przykład Ewy Chodakowskiej, która po prostu lubiła ćwiczyć i lubiła inspirować ludzi do tego, żeby dbali o swoje ciało fizyczne, bo od tego zaczyna się też zdrowie mentalne. Ale ona nie miała AWF-u.
Ona nie miała skończonych studiów. I co by było, gdyby ona sobie powiedziała, ojej, ale ja to lubię robić, przecież to jest takie mało ważne, kto mi zaświadczy, że ja to umiem robić? Tak? Kto zaświadczy, że mam ku temu wiedzę i kwalifikacje? I teraz wyobraź sobie, że ona nie poszła tą drogą, że stwierdziła, że ona nie będzie tego robić. Ile w świat, ile Polska by straciła? Już abstrahując od tego, że była takim triggerem, tak jak pandemia była takim katalizatorem przebudzenia duchowego, tak Chodakowska w dużej mierze była takim triggerem do tego, żeby kobiety zaczęły ćwiczyć w domu, bez wstydu, najpierw na dywanie, potem może wyszły biegać, potem na siłownię i wiele z nich od tego rozpoczęło swoją wewnętrzną przemianę. Więc po czym poznać, że realizujesz misję swojej duszy? Po tym, że to, co robisz, sprawia Ci przyjemność. To nie oznacza, że nie ma problemów, że nie potykasz się po drodze. To oznacza, że robisz coś, co daje Ci czystą radość, co daje Ci flow, co daje Ci takie poczucie głębszego sensu. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że w momencie, w którym Ty rozwijasz siebie i robisz to, co sprawia Ci radość, to tak mocno świecisz swoim wewnętrznym światłem, że zapalasz inne osoby do światła, tak? Że inne osoby zaczynają świecić i to jest jak taka reakcja łańcuchowa. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w momencie przebudzenia bardzo wiele osób ma tak, że budzi się i dzieli z innymi tym, czego doświadcza, budzi się tym, że pragnie zmienić swoją ścieżkę zawodową i inspiruje inne osoby. Więc jeżeli Ty teraz jesteś na ścieżce, która nie daje Ci satysfakcji, która sprawia, że męczysz się i chcesz wejść na misję swojej duszy, wejść na swoją ścieżkę, to za chwilę przedstawię Ci kilka sposobów, jak tą ścieżkę odnaleźć. Jak sobie robiłam taki research przed tym filmem, to pierwszym takim podstawowym pytaniem, które powinnaś sobie zadać, to jest, co lubiłam robić w dzieciństwie, co chciałam robić w dzieciństwie, co było moim marzeniem. I ja się tutaj totalnie z tym nie zgodzę, <laughs> dlatego że moim marzeniem w dzieciństwie było zostać projektantką butów i ja wszędzie rysowałam buty, wszędzie, naprawdę wszędzie rysowałam buty. I jako dorosła kobieta, kiedy szukałam swojej ścieżki zawodowej, stwierdziłam, że no właśnie, przecież ja chciałam być projektantką butów, ja teraz będę projektować buty. I co się, słuchajcie, co się okazało? Zaczęłam projektować te buty. No i wiecie, jak 30 lat nie rysujesz, no to jak ja zaczęłam ten rysunek buta, to miałam takie kariery to ja tutaj nie zrobię. <laughs> I zaczęłam się śmiać sama do siebie, bo to było dziecięce marzenie, które było moim dziecięcym marzeniem i być może gdybym wtedy je rozwijała, to być może bym się w tym realizowała. Natomiast teraz, jako dorosła kobieta, totalnie tego nie czułam. Więc zamiast szukać dziecięcego marzenia, to zastanów się teraz, co Ci przychodzi łatwo, co Ci przychodzi z łatwością. Dla mnie, mi z łatwością zawsze przychodziło mówienie do ludzi.
Takie mówienie, takie flow, nigdy nie miałam ku temu strachu, zawsze przychodziło mi to z łatwością. Kiedyś ktoś powiedział, że mam parcie na szkło. I to była taka część niezintegrowana mojego cienia, czyli ja to oceniałam w sobie, bo skoro mi tak łatwo przychodzi mówienie do ludzi, skoro to jest mój taki naturalny dar, to może ja mam parcie na szkło. Ale też jest taka część, która chce być widziana, która chce się dzielić tym talentem, tym, co mam do przekazania, tak? Bo to, co mi przychodzi łatwo, to jest też rozwój duchowy. Od dziecka czytam książki o duchowości. Mój tata zajmował się duchowością, więc jakby u mnie to jakby płynie we krwi po prostu, tak? I mówienie o tej duchowości zawsze gdzieś było we mnie. I to przychodziło mi łatwo. Ale 3 lata zajęło mi zintegrowanie tego, żeby wyjść do ludzi i zacząć się tym dzielić. Więc co zrobiłam na samym początku? Ponieważ tak bardzo bałam się oceny, to na początku zaczęłam studiować coaching, bo stwierdziłam, że coaching to tak ludzie są już oswojeni. <laughs> Ale duchowość to uznają mnie za wariata, więc na wszelki wypadek pójdę na coaching, to będę coachem i tą duchowość będę tak przemycać. Ponieważ była taka część mnie, która się bała, która nie była na to gotowa i to jest totalnie okej. Więc pierwsza taka rzecz to przypomnij sobie, rozejrzyj się dookoła, co Ci przychodzi łatwo, o czym czytasz, może o diecie bezglutenowej, może o treningach fitness, może o kwiatach. Co to jest, co przychodzi Ci tak totalnie bez wysiłku, tak bardzo, bardzo prosto. Druga taka rzecz to zobacz, jakie masz dary, talenty, takie, których nie doceniasz. I na przykład moim takim darem, talentem, wszyscy mi całe życie mówili, że mam bardzo miły głos, że mnie się dobrze słucha. No ale wiecie, jak sobie tak myślałam, miły głos, no jakby co to w ogóle jest za dar, co to jest za talent ten miły głos? Totalnie tego nie doceniając. I miałam takie uczucie, że co ja mogę z tym talentem zrobić? No dobra, mogę w radiu pracować, ale czy ja chcę pracować w radiu? Mm-mm. No nie, totalnie, totalnie nie widziałam siebie wstającej o 5 rano czy o 4 po to, żeby przygotować program na poranek, tak? Jakby nagrywać lektory, reklamy, też to jakby totalnie tego nie czułam. Ale kiedy weszłam w misję swojej duszy i zaczęłam te puzzle wszystkie układać, tak? Bo to, co Wam mówię, te wszystkie pytania, to są puzzle pewnej układanki i one Wam się złożą na pewien szerszy obraz. Więc kiedy zobaczyłam, że najbardziej czytam o rozwoju duchowym, to jest coś, co mnie interesuje w zasadzie od zawsze. Kiedy zobaczyłam, że mam miły głos i mam pewne narzędzia, które widzę, że działają dla ludzi, czyli na przykład nagrywanie afirmacji, medytacji, dodatkowo mój talent do prostego mówienia, to zaczęło mi się to łączyć w całość. Trzecia taka rzecz to jest trudne doświadczenia, czyli jakie trudne doświadczenia Ty przeżyłaś, jakie trudne rzeczy, co Cię uformowało co teraz może realizować jako misję swojej duszy. Jedna z moich przyjaciółek ma chorą córkę. I to sprawiło, że ona poszła w edukację, otworzyła szkołę, przedszkole, tak? I w tej chwili służy innym rodzicom poprzez oferowanie najlepszej możliwej usługi w formie prywatnego przedszkola i prywatnej szkoły. Pytanie do Ciebie, jakie trudne wydarzenia Cię ukształtowały i sprawiły, że masz pewnego rodzaju moc, pewną supermoc, której boisz się wykorzystać. Czwarta taka rzecz to jest przestań sobie umniejszać. Bardzo często jest tak, że my się tak bardzo boimy swojej misji, tego, co chcemy przekazać innym ludziom, że na wszelki wypadek my sobie umniejszamy albo ty sobie umniejszasz, żeby inni nie pomyśleli, że się wywyższasz. <laughs> I zawsze mnie to bawi, bo to było coś, z czym ja się mierzyłam przez bardzo długi okres czasu, czyli jak ja mogę teraz nauczać inne osoby o duchowości, jak mogę się dzielić swoim doświadczeniem? Przecież wszyscy pomyślą, że ja się wywyższam, że uważam się za kogoś lepszego od nich. A to nie jest prawda, bo to, co robię, to się dzielę tylko i wyłącznie swoim doświadczeniem i każdy weźmie tyle z tego, ile ma. Natomiast był we mnie taki lęk przed odrzuceniem, bo skoro teraz wyjdę tak i będę się dzieliła z innymi, to ludzie pomyślą, że ja się uważam za jakiegoś guru, za kogoś mądrzejszego. Więc na wszelki wypadek ja sobie umniejszałam. I to się wiązało z moim niskim poczuciem własnej wartości. I to wiązało się też z czwartym punktem, czyli regresją hipnotyczną. To jest coś, czego ja się bardzo bałam, ponieważ w moich wszystkich regresjach wychodziło, że kiedy tylko próbowałam wejść na ścieżkę swojej duszy, czyli być takim, no trochę nauczycielem, trochę rewolucjonistą, dzielić się swoimi darami i talentami, to od razu ginęłam. <laughs> I zawsze mnie to bawi, ponieważ w każdej regresji hipnotycznej ginęłam w podobnym wieku, w którym jestem teraz, czyli tak około 30. Raz zostałam zabita w lesie, kiedy byłam zielarką i taką wolną duszą. Innym razem zostałam ukamieniowana, kiedy dzieliłam się takim darem trochę uzdrawiania. Kolejnym razem byłam rewolucjonistą i też zginęłam w więzieniu. Wsadzili mnie do więzienia, bo buntowałam kobiety, żeby przestały być takie uległe, żeby stanęły we własnej mocy. I bardzo mnie to bawi, dlatego że ja nie rozumiałam tego lęku, dlaczego ja tak ogromnie się boję zacząć robić to, co kocham, tak? Czyli dzielić się z ludźmi rozwojem duchowym, tak żeby budzili się do swojego prawdziwego życia, żeby budzili się ze snu. No bo bałam się, że umrę. <laughs> I wiem, jakkolwiek to brzmi, to trudno jest to wytłumaczyć, jeżeli ktoś nie doświadczył regresji hipnotycznej, także bardzo, bardzo Cię do tego zachęcam. I piąty taki punkt, którym podzieliła się ze mną moja nauczycielka Cristina Lopez, to jest: im bardziej szukasz misji swojej duszy, tym bardziej nie możesz jej znaleźć. Dlaczego? Dlatego, że umysł jest na maksa zajęty szukaniem misji. Czyli on chodzi, szuka, sprawdza i masz 20 lat, nie wiesz, co chcesz w życiu robić, 30 lat, 40, 50 i ty możesz umrzeć, nie wiedząc, jaka jest misja twojej duszy i co ty chcesz w życiu robić. I Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że kiedy umysł jest taki super zajęty szukaniem, to nie może znaleźć, bo jest skupiony na czym? No na szukaniu. Więc szuka, sprawdza. Zobaczcie, ile jest w tym niepokoju. Bo ludzie zastanawiają się nad tym, co ja mogę robić, zamiast co ja pragnę robić. Ok? I dlatego umysł jest tak super, super zajętym szukaniem tej misji duszy. Bo kiedy, zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tym, co ja mogę robić, a co ja pragnę robić. Bo kiedy myślę, co ja mogę robić, to na przykład ja, Magda, myślę o tym, że mogłabym być dietetyczką, bo mnie interesuje zdrowe żywienie. Mogłabym uczyć jogi, bo w sumie praktykuję jogę i nieważne, że robię to tak tylko troszeczkę, <laughs> bo mnie dłuższa praktyka nudzi, ale mogłabym, gdybym włożyła w to dużo wysiłku, dużo pracy, dużo presji, mogłabym, no oczywiście, żebym mogła, ale czy bym chciała? No nie, bo pragnę robić to, co robię teraz. Pragnę prowadzić sesje 1 na 1, nagrywać filmy na YouTube'a, pragnę prowadzić warsztaty, pragnę przebywać w tej energii dzielenia się wiedzą, w tej energii rozwoju. To jest coś, co ja pragnę robić, tak? To jest pragnienie mojej duszy, bo mogłabym wiele rzeczy, ale pragnę tylko jednej, na ten moment oczywiście. Więc zamiast gorączkowo szukać misji swojej duszy, celu swojego życia, to powiedz, okej, poddaję się. Poddaję się i otwieram się na to, żeby misja mojej duszy przyszła do mnie. I teraz zobacz, jakie to jest super istotne. Agnieszka Maciąg kiedyś w swojej książce, tam nie wiem, tej pierwszej chyba, Pełnia Życia, pisała o tym, że kiedy była tą super modelką, super prezenterką, miała sukcesy, miliony na koncie, ona się wycofała, usiadła w modlitwie, popłakała się i powiedziała: otwieram się na misję, tak? Pokaż mi, Boże, prowadź mnie wszechświecie, jakkolwiek się nazywasz, prowadź mnie, bo ja już naprawdę nie wiem, taka była zmęczona tym szukaniem, bo była i poetką, i piosenkarką, i malarką, i w ogóle wszystko po trochu, tak? Ale jej dusza pragnęła czegoś innego, była też modelką, no jakby dużo rzeczy w życiu robiła, ale to pragnienie duszy było inne, bo to było z tych talentów, co mogłabym robić, a nie co pragnę robić, tak? I ona teraz naprawdę wykorzystuje wszystkie te talenty i to pragnienie jej duszy zostało w pełni zrealizowane. Więc zachęcam Cię do tego, żeby otworzyć się na misję swojej duszy, czyli na przykład pisać sobie w dzienniku: otwieram się na misję mojej duszy. Z każdym krokiem otwieram się na misję mojej duszy i totalnie to puścić, jakby każdego dnia rano proś o pomoc i mów sobie: ok, otwieram się, prowadźcie mnie, otwieram się na to prowadzenie i zobaczysz, że wszechświat Cię zaskoczy. Będzie tyle zbiegów okoliczności, tyle znaków, kiedy zaufasz i pozwolisz się poprowadzić, że ta misja życia sama Cię odnajdzie. I to będzie takie proste.
Bo to umysł jest zajęty szukaniem, umysł chce rozwiązać, umysł traktuje to jako pewnego rodzaju zadanie, jako cel, osiągnięcie. A kiedy pozwolimy, żeby to przyszło, to staniemy się pewnego rodzaju magnesem, tak? Staniemy się energią, która przyciągnie to do Ciebie, zamiast gorączkowo szukać. Co nie oznacza, że kiedy przyjdzie do Ciebie ta misja duszy, to nie trzeba będzie włożyć w to pracy, pewnego rodzaju działania, że będziesz tylko leżeć i ta misja się będzie realizować. No nie, to tak nie jest. Ale będziesz to robić w pewnego rodzaju flow, w przepływie. Czas przestanie istnieć. Na przykład tak jak ja teraz oglądam, nagrywam ten film dla Ciebie, dla mnie nie ma czasu. Ja po prostu lubię to robić, ja po prostu znikam. I tak samo jest, kiedy przygotowuję scenariusze i dokładnie tak samo jest, kiedy nagrywam dla Ciebie te materiały, tak? Po prostu wchodzisz w pewnego rodzaju przestrzeń, gdzie nie ma czasu, jest pewnego rodzaju bezczas. I o tym mówią pisarze, o tym mówią piosenkarze, o tym mówią twórcy, tak? To jest stan takiego twórczego flow. I jak odróżnić teraz misję swojej duszy od ego, od pragnienia? No to ego Ci będzie mówiło, że Ty chcesz być wielka. Ego Ci będzie mówiło, że Ty musisz coś osiągnąć, że Ty musisz zrobić to takie duże. A dusza Ci będzie mówiła, ja mam taką radochę z robienia bukietów i nie muszę być najlepszą florystką na całym świecie albo w całej Polsce. To może być rezultat tego, co robię, ale dla mnie największą wartością jest robienie tego bukietu. Ego będzie to oceniało, będzie mówiło, to teraz zrobimy to na taką skalę, to teraz zrobimy to takie duże, to zarobimy tyle pieniędzy na tym. Pamiętacie? Czyli to jest to, o czym mówiłam, o tym lekarzu i o tym murarzu, czyli wartościowanie tej pracy. Ego to będzie oceniało, stawiało Ci jakieś cele, a dusza będzie się po prostu cieszyć z samego efektu tworzenia. I bardzo często, zobaczcie, jest tak, że kiedy jacyś biznesmeni albo sławni ludzie mówią o tym, jak osiągnęli taką ogromną karierę, to oni mówią, ja w ogóle o tym nie myślałem, nie myślałam, ja tego nie planowałem. To po prostu do mnie przyszło, bo miałem tak duży fan zrobienia tego, tak dużą przyjemność, tak wielką radość mi to sprawiało. Więc kiedy słyszysz ten głos, który cię krytykuje, który cię ocenia, który ci mówi, że tak nie powinnaś, że nie możesz sobie dać do tego prawa, że kim ty jesteś, żeby sobie pozwolić, to odsuń go na chwilę, odsuń go na chwilę i poczuj, co się wydarzy, kiedy nie zrealizujesz tej misji. Co ta Twoja misja może dać światu, jakimi talentami możesz się podzielić, jakie światło możesz wnieść. I poczuj, co się wydarzy, kiedy tego światła nie wniesiesz. Ta różnica to będzie ta różnica pomiędzy ego, krytykiem, tym gadaniem umysłu, a pomiędzy Twoją wewnętrzną esencją, misją tego, co chcesz realizować. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że trochę Ci rozjaśniłam. Jeżeli chcesz więcej tego typu materiałów, to zalajkuj ten film i zasubskrybuj mój kanał, aby dowiedzieć się, kiedy będzie nowy materiał. Namaste!